Ukłonami cię witamy, ale serce w piersi drży, bo córeczkę ukochaną przedstawić chcemy ci.
Maniery dobrze zna i nadzieję każdy ma, że niebawem los łaskawy nasze państwa złączy dwa.
Ona nie zna jeszcze świata, niby dzikiej róży pąk, do tej pory żadną pracą nie hańbiła sobie rąk.
Jest jak perła pośród gwiazd, ten maleńki kwiatek nasz.
I zabłyśnie na swym tronie, gdy nadejdzie ślubu czas.
Tylko ta w blasku dnia jak klejnot, jak niebo w pogodny dzień. Kształt ust i stóp jej wdzięczny chód, ten czar to dar, aż brak mi słów. I spojrzenie, co słońca ma blask, księżniczka dla mnie w sam raz.
To mdłe. Zły gust. Znów źle. No już. Przesuń to. Nie tak. Coś mnie z tyłu swędzi, swędzi. Drap, drap, drap.
Czy nie jest słodka?
Nudno mi. Zrób coś. Chcę grać. Już dość. Ciastko jest, a lukier gdzie? Gbur? Ta służba ma maniery złe. Śpiew!
Ogromnie się cieszymy, że los wam szczęście dał. I serdecznie wam życzymy, żeby związek długo trwał.
Trwał, lecz nie tu.
Teraz popatrz, książę, tam. Na tę wieżę wynieś mnie sam.
Wybacz proszę jaśnie, panie, pilne sprawy mam. Za 10 ruszę las, gdzie jest księżniczka dla mnie w sam raz.
Na udany mariaż liczę, w nasze progi śmiało wchodź.
Nasza córka to promyczek, co rozjaśni ciemną noc.
Jak motylek pośród pól.
I słowików zgrany chór.
Taka żonka, drogi książę, rozweseli cały dwór.
Tchu mi brak, piękna tak jak klejnot, jak niebo w pogodny dzień. Jej szyk, jej dłoń, szlachetna skroń, oczy co jak diamenty w szkatułce lśnią. Wdzięczna szyja, ramiona i twarz, księżniczka dla mnie w sam raz. Madame.
Książę zła pluski, nie bądź taki smutas. Uśmiech dziś włóż, bo szkoda dnia. I lepiej nie mów już nic, bo na luzie masz być, tak! Kiedy impreza fajna trwa, bo nie ma jak dobry żart, mój mały śmieszny książę. Ja sporo ich znam, już chyba wiesz. Kochany, rękę daj swą, a teraz mnie goń. Chcę cię Bawić do łez! Dotąd będę figlować, aż cię rozbawię do łez! Śmieszny nos! <laughs> Wyglądasz teraz fajnie! Halo, jestem tu! Dokąd, skarbie?
Jaki to przystojny książę i gustowny nosi strój.
Gdzie jest właśnie ta jedyna ma?
Ciasteczka piec, cicho głupia, łapy precz! Jaki piękny tylko dla mnie, tylko dla mnie, ty się zamknij!
Żegnaj mi, moja wymarzona, żegnajcie młodzieńcze sny, bo miłości promyczek już zgasł.
Nie rozpaczaj, bo nie wiesz, kto tam się kryje. Może skarb wielki masz.
To księżniczka dla mnie w sam raz.
Gdzie jest moje ptasie mleczko?